Echa Tygodnia, witamy Państwa bardzo serdecznie. Na początku proponujemy powrócić do okresu przedświątecznego. Po raz pierwszy w parafii świętego Maksymiliana Kolbe droga krzyżowa przeszła ulicami naszego miasta.
Przeżyliśmy niezwykłą drogę krzyżową w bieżącym roku, 94, ponieważ jest to rok stulecia urodzin patrona tutejszej parafii i kościoła, świętego Maksymiliana Marii Kolbego. W ostatnich latach tak się składa, że droga krzyżowa odprawiana jest publicznie na zewnątrz kościoła. Wspaniały przykład daje nam pod tym względem już papież Paweł VI oraz obecny papież Polak Jan Paweł II, który w każdy Wielki Piątek odprawia drogę krzyżową poza kościołem, poza bazyliką, na ulicach Rzymu. To jest w Koloseum. W Koloseum, które jest miejscem męczeńskiej śmierci całej rzeszy chrześcijan, którzy życie swoje złożyli w obronie Chrystusa, dali wspaniałe świadectwo. W bieżącym roku taką drogę krzyżową zaplanowała Warszawa, stolica. Prowadził ją jego eminencja ksiądz kardynał prymas Polski Józef Glemp. Wyprowadził z kościoła świętej Anny poprzez krakowskie przedmieście, Stare Miasto. Droga krzyżowa powróciła do katedry warszawskiej. W niektórych innych miastach ojczyzny było podobnie już w latach ubiegłych. Z tego co wiem, taką drogę krzyżową miał Gdańsk, katedra w Gdańsku Oliwie w ubiegłym roku. W związku z powyższym, że bieżący rok jest tak ważny, rok stulecia, rok maksymianowski, postanowiliśmy i my wyjść z taką drogą krzyżową na ulicę naszego miasta, miasta świętego Maksymiliana Kolbego. Po liturgii Wielkiego Piątku, która rozpoczęła się o godzinie 18, trwała do 20, potem o godzinie 21, w godzinie apelu jasnogórskiego, kiedy myśli serca wszystkich Polaków żyjących w kraju i za granicą biegną ku Jasnej Górze, rozpoczęliśmy naszą drogę krzyżową dla miasta, dla parafii. Wcześniej przygotowaliśmy duży, wspaniały krzyż o długości 8 metrów, pomalowany na biało, z wizerunkiem Chrystusa.
Oraz 15 krzyży oznaczonych jako stacje Drogi Krzyżowej. Te krzyże zostały wcześniej umieszczone na ulicach osiedla w mieście, tutejszej parafii, też w kolorze białym, które miały być poszczególnymi stacjami przy rozważaniu męki pańskiej. Tak też się stało. Ku miłemu zdziwieniu o godzinie 21 Wielki Piątek kościół wypełnił się. My byliśmy zdziwieni, kapłani, i sami ludzie przychodzący byli mile zdziwieni, że jest ich tak duża rzesza. Rozpoczęliśmy nabożeństwo. Wyszliśmy ze świątyni na ulicę Toruńską. Pierwsza stacja była przy kaplicy. To pierwszy kościół tymczasowy, który służył jako kościół parafialny naszej parafii w przeciągu ostatnich lat budowy nowego kościoła. Pierwszą stację rozważanie poprowadziłem ja, proboszcz parafii. Drugą stację poprowadził kleryk, alum naszego seminarium duchownego, a potem kolejne prowadzili już inni. Rozważania były poświęcone poszczególnym stanom. I tak, krzyż nieśli od stacji do stacji przedstawiciele, ojcowie, matki, młodzież męska i żeńska, młodzież akademicka, studiująca, nieśli nauczyciele naszego miasta, lekarze i pracownicy służby zdrowia, następnie bezrobotni mieli swoją stację i rozważanie, ponadto różne zespoły, które istnieją przy parafii, jak rodzina różańcowa, liturgiczna służba ołtarza, czyli ministranci i tak dalej, i tak dalej. Muszę powiedzieć, że w trakcie odprawiania Drogi Krzyżowej ilość uczestników wzrastała. Po prostu dochodzili ludzie przyjeżdżając z miasta. Każdy uczestnik miał krzyż w ręku oraz płonącą świecę. Była przepiękna, cudowna pogoda wiosenno-letnia. Nastrój był fantastyczny. Niestety potem po drodze krzyżowej gdzieś za 2 godziny rozpoczął padać deszcz. Także pogodę mieliśmy jak na zamówienie, za co jesteśmy wdzięczni Panu Bogu. Co więcej, charakter drogi krzyżowej był pokutny, był przebłagalny za nasze grzechy, za grzechy naszego narodu, za pijaństwo szerzące się, za demoralizację, która niestety też szerzy się, za niespełnianie praktyk religijnych przez chrześcijan, jak opuszczanie mszy świętej niedzielnej, zaniedbanie sakramentu spowiedzi wielkanocnej.
Modliliśmy się także w intencji dzieci, żeby ich życie było chronione od początku do końca, do naturalnej śmierci. Dzieci też prowadziły o tym charakterze rozważania drogi krzyżowej. Było to jedno wielkie publiczne wyznanie wiary w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który stał się człowiekiem i umarł na krzyżu Wielki Piątek dla naszego zbawienia. Droga krzyżowa zakończyła się w kościele błogosławieństwem i ostatnim słowem. Jako motto refleksji całej drogi krzyżowej były słowa Adama Mickiewicza. Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak będzie Polakiem. Wszyscy uczestnicy byli rozradowani na czele z nami, kapłanami, duszpasterzami tej parafii świętego Maksymiliana i od razu były kierowane prośby, by taka droga krzyżowa była odprawiana każdego roku w Wielki Piątek. Nie odczuwano zmęczenia po całodziennej pracy, po bogatej liturgii Wielkiego Piątku w kościele, ale wszyscy trwali do samego końca. Drogę krzyżową zakończyło błogosławieństwo w świątyni. Krzyż jako pamiątkowy został poświęcony przez księdza biskupa Adama Lepę w Wielki Czwartek tego roku podczas liturgii eucharystycznej, podczas mszy świętej ostatniej wieczerzy o godzinie 18. Będzie on jakimś symbolem, będzie pamiątką tej pierwszej drogi krzyżowej, a mam nadzieję, że następnych, które będą odprawiane w każdy Wielki Piątek każdego roku. Korzystając z obecności telewizji, chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom tej niezwykłej, niecodziennej drogi krzyżowej i jednocześnie zaprosić na przyszły już rok, 95., na Wielki Piątek. Również w przyszłym roku ta droga krzyżowa rozpocznie się o godzinie 21. Chcę ponadto nadmienić, że od rekolekcji wielkopostnych tego roku, które miały charakter fatimski, a więc przybliżyły nam przesłanie Matki Bożej z Fatimy, jej objawienia, które dotyczyły wzywania do pokuty, do przemiany życia, do modlitwy na różańcu, zostało zainaugurowane nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej.
Pierwsze zostało odprawione nocą w czasie rekolekcji przed Niedzielą Palmową, pasterką maryjną o północy. Również frekwencja była imponująca. Uczestników było wiele, wszyscy trzymali ze sobą zapalone światło. I to była inauguracja nabożeństwa fatimskiego w naszym mieście dla wszystkich mieszkańców tego miasta, miasta świętego Maksymiliana. Najbliższe zatem nabożeństwo i procesja na ulicę parafii będzie miała miejsce 13 kwietnia o godzinie 20. 13 kwietnia o godzinie 20. I tak będzie się dziać co miesiąc, każdego 13 miesiąca o godzinie 20. Wszystkich, którzy chcą włączyć się w to nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej i wyjście procesji maryjnej na ulicę miasta, zapraszamy gorąco i serdecznie. Prosimy o zabranie ze sobą świec. I tak będziemy każdego miesiąca w tej procesji maryjnej zawierzać Maryi nasze miasto, nasze rodziny, modlić się o żywą wiarę dla rodzin naszych i o większą miłość Pana Boga i ludzi.
W Szpitalu Miejskim odbyło się inauguracyjne posiedzenie Rady Nadzorczej Zespołu Opieki Zdrowotnej. Porządek obrad przewidywał zatwierdzenie statutu ZOS w Pabianicach, sprawozdanie z realizacji budżetu ZOS za rok 1993, przedstawienie budżetu na rok 1994. Zebranych powitał przewodniczący Rady Nadzorczej pan Mieczysław Mik, a ponieważ poprzedzający dzień był świętem pracownika służby zdrowia, na ręce dyrektora szpitala, pana Zakrzewskiego, przewodniczący wręczył kwiaty z życzeniami spełnienia najskrytszych marzeń, aby te marzenia miały realny wymiar i taki kształt, aby stwarzał szansę rozwoju dla całej załogi Zespołu Opieki Zdrowotnej w Pabianicach. W imieniu załogi ZOS dyrektor Zakrzewski powiedział, iż mimo tak trudnych czasów dajemy sobie radę. Wyraził nadzieję, iż będzie lepiej, a to dzięki naszej lepszej pracy i wsparciu Szanownej Rady, która dziś ma swoje inauguracyjne posiedzenie. Również prezydent miasta, dr Marek Firkowski, życzył pracownikom ZOS więcej pieniędzy, a tym samym pacjent, który oprócz serca z waszej strony będzie miał takie wyposażenie i takie leki, na jakie zasługuje. Życzę tego Państwu i sobie, jako że ja sam od czasu do czasu również jestem pacjentem. W inauguracyjnym posiedzeniu Rady Nadzorczej Zespołu Opieki Zdrowotnej udział wzięli pan Janusz Koziela, dyrektor Polfy, pan Hieronim Ratajski, dyrektor ZGKiM, pan Cieślak, zastępca dyrektora PAMSO, pan Jacek Gryzel, wiceprezydent miasta Pabianic, pan Ryszard Żubicki, lekarz z Konstantynowa, pani Joanna Kociołek, farmaceutka.
W spotkaniu nie uczestniczył Wiesław Stasiak, poseł na Sejm z ramienia PSL, który w tym czasie był w Warszawie na posiedzeniu Sejmu. Wśród gości w posiedzeniu Rady uczestniczyli również pan Grzegorz Krzyżanowski, przewodniczący Rady Miasta, pani Małgorzata Adamczyk, przedstawiciel Okręgowej Izby Pielęgniarskiej i Położnych, pan Marek Firkowski, prezydent miasta, pan Jacek Marynowski, przewodniczący Komisji Infrastruktury Rady Miasta, pani Teresa Grabarz, przewodnicząca Związków Zawodowych Pracowników Służby Zdrowia i pani Anna Iwicz, która reprezentowała Związki Zawodowe Solidarność. W inauguracyjnym posiedzeniu Rady Nadzorczej Zespołu Opieki Zdrowotnej uczestniczył również wojewoda łódzki pan Łabęcki. W piątek w hali sportowej w Łodzi otwarto wystawę samochodów zachodnich. Nie zabrakło tam akcentu pabianickiego. Otóż pabianicka firma DAP, reprezentowana przez pana Andrzeja Teodorczyka, przygotowywała autka do pokazu od strony kosmetycznej.
Firma DAP, zajmując się profesjonalnie kosmetyką samochodów, znalazła się na wystawie samochodów osobowych w Łodzi, przygotowując samochody na wystawę, reprezentując serwis Citroena i Peugeota. Praktycznie rzecz biorąc, przygotowujemy te samochody, to znaczy upiększamy je, czyścimy, utwardzamy powłoki lakiernicze, ażeby połysk, który otrzymują, był połyskiem pierwotnym, który samochód ma po procesie obróbki. Oprócz tego reprezentujemy też tutaj praktycznie rzecz biorąc naszą firmę, ażeby ludzie, którzy zajmują się profesjonalnie wystawiennictwem, zrozumieli, że samochody, które powinny reprezentować się na wystawie okazale, a to może tylko zagwarantować praktycznie rzecz biorąc firma DAP.
7 kwietnia w kawiarni artystycznej otwarto wystawę prac pani Igi Knul-Hans. Otwarcia dokonał dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury pan Grzegorz Kwieciński.
Serdecznie w skromnych progach Miejskiego Ośrodka Kultury. Witam Państwa na wystawie plastycznej, wystawie malarstwa pani Igi Knul-Hans. Jak Państwo jesteście doskonale pewnie zorientowani, te wystawy w kawiarni artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury stały się tradycją. Mam nadzieję, że artyści, którzy prezentują tutaj swoje prace, będą w przyszłości co najmniej mogli prezentować choćby u Guggenheima swoje prace. Będzie to nasz wspólny sukces. Mówię o Miejskim Ośrodku Kultury jako o organizatorze oraz o przede wszystkim artystach. I chciałbym Państwu przedstawić bohaterkę dzisiejszego wieczoru, panią Igę Knul-Hans, pabianiczarkę z urodzenia i pabianiczarkę z racji ukochania tego miasta i tego miejsca, która w 1992 roku ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych w Łodzi. Dyplomem opiekował się profesor Jacek Bigoszewski. To jest tyle na temat biografii, bo za artystę, za artystkę mówią dzieła. I do obejrzenia, do współistnienia z tymi obrazami zapraszam Państwa. Jeszcze kilka słów na temat okazji, która nas tutaj zgromadziła. Rozumiem, że jest to debiut wystawienniczy pani Igi, ale jest to również mój debiut jako gospodarza tej placówki i to jest oczywiście tutaj pani obecność jest ważniejsza i obecność pracy. Natomiast ja się bardzo cieszę, że mogę pełnić rolę gospodarza dzisiejszego wieczoru.
Po uroczystym otwarciu nie zabrakło życzeń i gratulacji. Natomiast pracę pani Igi Knul-Hans można oglądać w kawiarni artystycznej przez najbliższy miesiąc.
Z okazji Dnia Ziemi, który przypada na dzień 22 kwietnia bieżącego roku, młodzież i nauczyciele Zespołu Szkół Zawodowych imienia profesora Groszkowskiego oraz dzieci pabianickich przedszkoli postanowili zorganizować cykl imprez poświęconych temu wydarzeniu. Rozpoczynają się one 15 kwietnia bieżącego roku otwarciem wystawy prezentującej zagrożenia oraz formy pomocy dla środowiska miasta Pabianic. Będzie to wystawa produktów mających charakter ekologiczny, służący do renowacji mieszkań, budowy domów, organizowania wyposażania domów, połączona z kiermaszem i wystawą kwiatów oraz ich sprzedażą. W dniach 19-20 kwietnia bieżącego roku w godzinach od 10 do 16 młodzież będzie zbierać surowce wtórne, makulaturę, szmaty aluminiowe, puszki, opakowania szklane i plastikowe. A oto miejsca zbiórek: parking przy pawilonie spożywczym przy ulicy Mokrej, parking przy ulicy Grota Roweckiego, parking przed szkołą podstawową nr 16, parking za Jamnikiem, fontanna przy ulicy Szarych Szeregów, parking na osiedlu Salwy przy ulicy Łaskiej. W dniu 22 kwietnia bieżącego roku młodzież przystąpi do sprzątania zanieczyszczeń terenów Parku Wolności, Słowackiego, place na osiedlach mieszkaniowych. W piątek w kawiarni artystycznej odbył się koncert Andrzeja Emol Kowalczyka. Na ten eteryczny recital zapraszamy Państwa w przyszłym tygodniu, a dziś na zakończenie tygodnia posłuchajmy jednej z piosenek.
Rozsądek to fałsz, taki łyk zasłony i cieczy, gdy lepszy rausz z namiętności zwanej grzechem najgorszy jest kac. Marzeń sznur przykryty wiekiem, że skończył się walc, bo nie licował z dyskoteką, nie musisz płakać. Nie chodzi o morze łez, lecz pokaż inaczej, że pamiętasz, przecież wiem, że jest ci źle. Już nawet nie czekam listów pustych kart świątecznych, co do łożyku grają kilka nut elektronicznych. Listonosz zdziwiony, nie ma pytań w moich oczach, a w dłoniach spoconych nie mam drobnych za robotę. Nie musisz płakać, nie chodzi o morze łez, lecz pokaż inaczej, że pamiętasz, przecież wiem, że jest ci źle. Najgorszy jest kac. Marzeń sznur przykryty wiekiem, że Skończył się walc tylko dlatego, że nie licował z czyjąś dyskoteką. Dziękuję.